Witam wszystkich w kolejnym odcinku Paper Mario. Tak więc dotarliśmy do różowej stacji, teraz muszę jakoś naprawić tory do zielonej. Więc pytanie, jak, co teraz zrobić? O nie, ja pamiętam, co to było. Pamiętam, nie było to ani trochę przyjemne. Dlaczego? Zaraz powiem. Co do... Aha! Widzicie tego zamaskowanego? Ile tu ich jest? Dobra. Mm. Czekajcie, Multibounce też będzie dobry. Proszę. I teraz Bow ich wykończy, a Mario by mógł użyć na przykład Fokusa. Ej, nie wyleczyłem. Mogłem się wyleczyć w sumie. O, dał dwa. I się uleczę, wiecie? Refresh. Nie zmarnuję itemów. Bo po co marnować itemy, jak przydadzą mi się na następną walkę, jak z tamtym antigajem. Też daj dwa expa. Jeden. Tylko ten zamaskowany jest lepszy. No cóż. Nie narzekam. O, i to jest to. Powód, dlaczego to nie nienawidziłem tego. Jak się nazywałeś? Gourmet Guy. I on chce jeść. Ale nieważne, co bym mu nie dał, on nie będzie tego lubił. Dlaczego zaraz bym... Nie, nie pokażę, bo nie chce mi się niczego tracić. Ale nie, dajmy mu to. Chociażby. I to jest problem, bo ja chyba tych torów nie naprawię, dopóki go nie ogarnę. Eee, mówię, ja tego świata nienawidziłem z, głównie z tego względu, że tu jest tyle łamigłówek, że po prostu trochę błądziłem. Zajęło mi to paru ładnych godzin, zanim ogarnąłem, co i jak się robi. O, czekajcie, nie zapisałem w ogóle. Ostatnimi czasy. To pora zapisać. To teraz tędy. Teraz prosimy bo o jakiś item. Thunder Rage. A, miałem unikać. E, tam, dobra. Nie chcę mi się z tym czymś walczyć. Po prostu Star Strike'a. Nie Star Storma. I po kłopocie. Kurczę, Mary, byś podwoiła mi jeszcze choć raz tego expa.
Nie udało się, niedobrze. No to teraz muszę z tym czymś walczyć. Kurde, nie wyszło. E, przecież tancerza było trzeba usunąć. Tancerz przecież może mnie zdizować. Może, ale mu nie wyszło. O! Teraz co ze mnie żartujecie. Pozwalmy leczącego. Co on robi? Nie mówcie, że przyzywa nowych. Było trzeba usunąć błazna. Mój błąd. Fokus. Bo zajmie się tamtym jednym. Jeśli ten nowy nie przyprowadzi jeszcze jednego kolesia, to będzie spoko. Jak będzie jeszcze jeden, to dopiero się wnerwię. Multibones! I wykończmy klauna. O, to już jest wnerwiające. Lecz siebie, tak. To jest mniej potworne niż tworzenie następnych. Dobra. Jeszcze raz się sfokusuję. I będę miał na następny raz Star Strike'a. Przynajmniej już wiem, którego najpierw wywalać. Star Storma. Myli mi się, nie wiem czemu. No, przynajmniej exp idzie. Ale się okaże, że chyba na marne tu szłem. Nie, czekajcie, jest skrzynka. U, Defend Plus! To jest kompletna defensywa. Ale nie, gra będzie ciekawsza bez tego. Mówię wam. Poza tym to i tak kosztuje sześć pepeków, więc musiałbym połowę moich skilli wywalić. Tu chyba coś było. Tu albo gdzie indziej. Mam takie niejasne wrażenie. O, tak, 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 to jest tutaj, tędy. O, tak, trzeba tak to zrobić.
Proszę bardzo. What? Tego nie przewidziałem, ale spoko, to jest tylko jeden Shy Guy. Tylko jeden exp, no też nie jest za dużo, ale... Okej. Co zebrałem? Nie wiem. Ice Powder, co to jest? Increases attack power against fire enemies. Ej, to się przyda mi tutaj później w sumie. Thunder Rage, wszyscy obrywają o pięć. I tutaj będzie Frying Pan. Tak. I tego potrzebuję, żeby tego grubasa się teraz pozbyć. Dobra, nie będę się z tamtym Shy Guyem bawił. Mówię, bo to nie jest dokładnie, że tylko tutaj trzeba robić, to trzeba robić tak z tym. Yy, no, teraz nazwa mi uciekła. Mm, Toad Town. O, właśnie. Dobrze. No to teraz trzeba się udać jeszcze w jedno miejsce. Tam, gdzie chciałem się udać w poprzednim odcinku, ale no nie udałem się i tak. Które to było? To tutaj. Aha, mam za dużo itemów, nie w ten sposób. Coś trzeba byłoby wywalić. To tylko... Kurczę, tak nie wywalę, dobra. Aha, to muszę coś zjeść. To daj się tego maple syropa. A teraz daj to co. Cake, właśnie.
Właśnie, ten item jest mi potrzebny, żeby Gourmet Guy'a się pozbyć. Teraz sobie ugotuję pozostałe przedmioty, więc to wytnę. A jabłko zacznijmy. Aha, tu nie ma czegoś takiego jak podwójne gotowanie, dobra. Super soda. Cake mix. Doskonale, następne ciasto. Dobrze! Po... Nie chciałem tego wybierać. Nie. Cofnijmy to. Po ja trzech tygodniach, bo nie chciałem się później już nagrywać, wracam. Dosłownie minęły dwadzieścia dni. Dokładnie. Więc teoretycznie trzy tygodnie. Na szczęście sobie szybko powtórzyłem, co robiłem mniej więcej. I teraz mogę wrócić tam, gdzie chcę wrócić. Po co mi tego spin jumpa robisz? Kurczę, ten Shy Guy Toy Box też ma te zagowania? Niedobrze. Coś musi? Nie, no, no nosie. Dobra, i teraz w którą to stronę chyba w tą się szło? O nie, znowu będą Shy Guy'e, prawda? O, nie widzę ich. No teraz widzę. Się zamaskował, ma dobry kamuflaż. To skąd go miałem zauważyć? I pięknie, i Bow ich teraz wykończy. Kogo wolę wykończyć? Wolę wykończyć Medigoja. Bo się jeszcze uleczy. Strategia to klucz do zwycięstwa. O, okej. Ale po walce go odzyskam, tak? Dobra, najlepiej mieć jakąś energię załadowaną. Bo inaczej kicha. Muszę się oprzeć.
Dobra, to jeśli dobrze bym pamiętał, to... To ile jest tych pomieszczeń? O, i jest, dobra. I proszę, masz ciastko. Bo to jest to, czego on potrzebuje. No znaczy, co mu będzie dobrze smakowało. Już się dziwię, że on może być taki szybki. Też żeś zostawił. O, świetnie, chyba jak dam teraz tamtej kucharce, to będę mógł zrobić lepsze dania. Czyli jednak chyba można. I pięknie. No, no nie zbyt fajnie. Nie, y, to może Quake'a zróbmy. Najlepiej. Nie, stop! Bo nie walnie tego na końcu. Nie ma mowy. Bo on jest ognisty. Jak go uderzyć? Młotek. Nie, nie, nie. Ty przywołujesz. Ała, damage cztery, nieźle. Okej, dobra. No to jeszcze raz Quake'iem. Was potraktuję. To wolę tego się pozbyć. Nie ma głupich. Tego się pozbędę, już nie przywoła więcej. Chyba że zwykły czy ten ognisty też przywoła. No to wtedy będzie klapa. Pięknie. Dobrze, bardzo dobrze. Zamiana miejsc. I ich rozwalę do końca. I tak to może być. A teraz gdzie ja tak właściwie idę? Aha, do kolejnej stacji, tak. Znaczy odblokować. O, fajnie. Tam Merli jeszcze działa? Czy już nie? Tu coś było jeszcze, ognisty chyba. A czekajcie. Nie to. Radę. Zapomniałem, zapomniałem. Pewnie mi ucięło słowa. Zapominam, że no... O, czekajcie. Ha, ha, ha. Wow! Ej, to było genialne. Multi-bones. Tak jest.
Mogłem zmienić, zapomniałem, że mogę zmieniać za darmo. Po prostu ja nie jestem do tego przyzwyczajony. Change na bow. O, czekajcie. Nie, y... Refresh, o! Tak, to się przyda. Kurczę, powoli mam coraz mniej H P. Bo mi się chce zupgrade'ować wkrótce. I powinno wystarczyć, bo nie ma defensa, więc jest okej. Bo gdybym miał już defensa, to byłby problem. I fajnie. Ty, ogień, chodź tu. Było na niego aż siedem? Dobra, kit z tym. I pięknie. Warto, według mnie warto. Mogłem użyć tego. Fokusa jeszcze dodatkowo. No i co to robi? Sklei tory, prawda? Okej. Tego się nie spodziewałem. Choć to przyszedłem, to i tak tego się nie spodziewałem. Dobra, trochę F P ków mi przebrakuje. Bo jest dobre, kiedy nie mam F P ków i kiedy przeciwnicy nie mają defensywy. W przeciwnym razie będzie problem. Dobra, więc teraz można się udać spokojnie do zielonej. A są jeszcze jakaś? Jest tam pomarańczowa. Czy czerwona? Nie wiem. Zależy jak kto na to patrzy. Dla mnie to jest bardziej pomarańczowy. Ale może to też być czerwony dla niektórych, nie wiem. Nie chcę, żeby potem się mnie uważali za daltonistę. Czerwony, nie, tu, tu jest czerwony wyraźnie pokazany. Ale tutaj to ja widzę pomarańczowy. Dobra, na tym zakończę odcinek. Mam nadzieję, że się podobało i do zobaczenia w następnych filmach. Na razie.